Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Losujemy znak raki. Energia męska, energia żeńska, chyba że Wam przemawia inaczej do Was, to po prostu przykręćcie ją po prostu. Dobra, zobaczymy, co on chce nam powiedzieć, ona. Wam z raka, a on Wam z raka. Tyry, ty, ty. Drogie raczki. Szybciutko, bo czas ucieka. Zaraz nam się pamięć skończy i będzie beka. Dobra. Nie chcę nikogo innego. Energia jego. Boję się, że mnie odrzucisz. Kocham cię. Ktoś powiedział mi coś, co mnie zabolało, czyli rozmo- rozmawiał z kimś. Nie wiem, czy się odezwać, czy nie. Nigdy cię nie zdradzę. Pamiętaj o tym. Brakuje mi bliskości ciebie. Zaryzykuję się odezwać. Czyli jednak spodziewajcie się w tym tygodniu, w następnym odzywki od tej osoby, jeżeli nie trzymacie, jeżeli się nie odzywacie razem. I teraz jej energia do niego. Jesteś cudowną osobą, nie wiem, czy zasługuję na ciebie. Jeśli jesteśmy sobie pisani, będziemy ze względu na przeznaczenie. Kocham cię, ale potrzebujemy czasu, tylko czas nas może uratować. Masz słodki uśmiech. Wybacz mi, czyli coś nabroiła. Tęsknię. Tyle osób mieszało u nas. Nie wiem. Nie wiem, wiem, nawaliło się. Ciekawe. Przekazy aniołów, zaraz zobaczymy. Czyli coś namieszała, a wy się po prostu cykacie, czy... Ale co prawdziwe, to przetrwa. Idź naprzód. Twoje modlitwy zostały wysłuchane, a pozytywne oczekiwania spełnione. Zajmiemy się tą sytuacją razem z tobą od samego początku. Nieustannie cię strzeżemy. Krocz dalej swoją ścieżką, bo zaprowadzi cię naprawdę daleko. Czyli anioły są przy was. Nie ma czym się martwić, jesteśmy bezpieczni. Wszystko znajduje się na pod właściwą drogą, na właściwej drodze boskiej opatrzności. Wszystko obecny w porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozstrzygnięta i wyjaśniona. Czyli wszystko się ułoży. Dziękuję kochani, do zobaczenia.